Siemanko, z tej strony NickNocks i witam was w pierwszym odcinku na tym kanale z gry Traffic Run. Ze mną dzisiaj jest Adaś.
Siemka.
Yy, a przy okazji, tak jak na każdym odcinku, przypominam o subskrypcji, dzwoneczku, lajku i komentarzu.
No.
O kurwa, jak znam życie, to coś dednę. Jok! Dobra, jadę. Dobra, pierdolę, najwyżej zginę. Jak ja nie, no nie, wykrakałem. Jak ja nie zginąłem, no i zginąłem. Sorry za reklamę. No ale wiecie, jak to jest. Oż. To co, co? A, dobra, grę mi zlagowało. Dobra, jedziemy już. <laughs> E, dobra. O kur... Ui. To nie!
Zawsze gdzieś ten pociąg podjeżdża.
Zawsze gdzieś tutaj. Zawsze na pociągu albo na jakimś samochodzie się. Że dzisiaj nagrałem trzy gry. Battlelands. Yy, yy,
O, udało ci.
Battlelands.
No dobra, y, słuchajcie jeszcze.
Yy,
Y, chwila zastanowienia i teraz patrzcie. Maszt mamy dokładnie przed sobą. Kto zgadnie, po której stronie przejedziemy obok masztu?
lewa! Lewa! Le, lewa!
No dobra, no to teraz yy, ja myślę, że po prawej, no zobaczymy.
<laughs> Ja. Takie. Ej, do... Ja pierdolę. Ej, jak... Ej, jak ja... Uuuu! Next level, dobra. Ale naprawdę... A przy okazji zainstalujcie sobie tą grę, nazywa się Traffic Run. Jest po prostu zajebista.
Przy okazji wbijajcie do mnie na Messengera. Yy, a niedługo pojawi. Ale dopiero w wakacje, bo na razie jeszcze nie mam dostępu do Messengera od starych. Wiecie, bo ja mam jeszcze podstawówkę, a nagrywam w autobusie szkolnym. No w zasadzie w wycieczkowcu, bo mamy wycieczkę z klasą. Dlatego mogą być te głosy i naprawdę was za to sorry. Tak, kurde, no co za ten autobus jest jakiś głupi, nie? I, i, i. No, what the f... Co to było? Ja walnąłem w autobus i nic mi się nie stało. Jakim cudem? Boże. I jeszcze sto punktów za to dostałem. Dobra, jadę. Dobra, pierdolę. Chuj mi na twarz. O nie! O! Co tu się... Co to za bit? Ja pierdolę. Ui! Jak daleko leciałem, widziałeś? O kurwa. O! O nie, to ten level. Nie, to ten level. On jest zły, na serio. On, ten level jest po prostu zły.
Ja spróbuję go przejść.
Adaś już to gra, więc już, on już wie, o co w tym chodzi. Kurwa. W różowego taksówkę wjechałem.
Jak chcesz, to ci spróbuję przejść.
No ja pierdolę. No ja pierdolę, czego one się nie zatrzymują, te samochody walone. Nie? O kur... O w mordę. Le. Ej, co? Ej, wcale nie był taki trudny. Dobra, odblokuję teraz nowe auto. Błagam, F jeden. Proszę, F jeden. Proszę. Nie, to, to jest to słabe. W sumie ono się dobrze, ono dobrze lata. Łej, ej, lata zajebiście. No kur...
No niestety ty nie możesz mieć normalnego pasu, bo zwykle z tyłu, poza siedzeniami przednimi i to znaczy kierowcy i pilota, są pasy tak zwane trzypunktowe. A z, pozostałe miejsca na wozie mogą być pasami tak, tak zwanymi biodrówkami, czyli dwupunktowe.
<laughs> Ej, bo ja...
O właśnie, tak jak w samolocie.
Ja wiem, co to znaczy, bo leciałem samolotem.
Ja też.
Latanie jest fajne, nie?
Um.
Kurde! A po jak się ślad do góry tak wziął, patrz. Widziałeś to?
No.
I... Ui! Co? Jak przed nad autem przez, przeleciałem. Kuźwa. Jak znam życie tutaj pizgnę.
Nie wiadomo, bo my skręcamy!
Uuu. Z prawej strony? O kurde, jednak przejdziemy z prawej strony.
No i kto wygrał zagadkę?
Ja! Ja wygrałem. Przecież wygraliśmy, bo wstawiliśmy prawą stronę, nie?
No ci, co mówili po prawej stronie, że przejedziemy, tak?
Jest! Ale pomimo, że ja mówiłem lewą, to ja oszukałem, bo chciałem wygrać. <laughs> Ale jazda. Ej, ale nikomu nie mówcie. Błagam za ten, za to. Ej, i wiem, powiem wam w następnym odcinku, co zrobiłem yy, koleżanką z mojej klasy. Serio, opowiem to wam. I po raz pierwszy pokażę moją twarz. A na serio, pod... pokazać nasze twarze?
Nie, nie.
Dobra, ja pokażę przynajmniej swoją.
Dobra, pokaż swoją.
Twojej nie. O kurde. Ej, jo, co? Jo pierdzielę. Ej, jak to auto lata, dobra. trzydziesty level, spróbuję dobić do trzydziestego piątego. Ej, czy przeskoczę? I Ej, to jest, ej, to był prosty level. To był prosty level. Kurde. Zonia papoli. Serio? Dobra, będzie. Oli. Traktor! Serio. Ui. No mordo, szybciej. No ale ty przynajmniej traktorem, traktorkiem nie. A skąd wiesz, może nie jest ze wsi? No nie! Tuż przed metą, dziewięćdziesiąt dziewięć procent by było. I'm coming, come. Ej, jaki derbis. Iiii. Iiii. Ej, Baciek we mnie jebnął. Ej, ej, co? To my już prawie dziesięć minut nagrywamy, debil. Ej, wariacie, my już dziesięć minut nagrywamy prawie. My już... No, wariacie! Ej, wariacie, ten level był bardzo... Ej, trzydziesty piąty. Dobra, dobiję do tego czterdziestego lub do pięćdziesiątego. Iiii. Iiii. No kurwa.
W następnym odcinku opowiem, co zrobiłem naszym koleżankom z klasy. Ja pierdola. Nie jest to łatwa gra. No! Dobra, wyłączam. A więc na razie, cześć.